Od dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwunastego roku Biblioteka Główna W U M mieści się w nowoczesnym budynku Centrum Biblioteczno-Informacyjnego, położonego na terenie kampusu Banacha w bezpośrednim sąsiedztwie rektoratu. Dla odwiedzających C B I przygotowano szatnie na ponad tysiąc miejsc oraz sto dwadzieścia szafek skrytkowych. Informacje na temat zbiorów, usług bibliotecznych i topografii budynku można uzyskać w oddanym do dyspozycji użytkowników informatorium. Jego personel zajmuje się obsługą zapytań składanych na miejscu drogą telefoniczną i mailową. Użytkownicy mają do dyspozycji piękną, przestronną wypożyczalnię z trzema stanowiskami obsługi i wygodną poczekalnią. W związku z wdrożeniem zintegrowanego systemu bibliotecznego Aleph, wszystkie procesy związane z wypożyczaniem książek, zamawianie, rezerwacja, prolongata terminu zwrotu uległy automatyzacji. W wypożyczalni udostępniono cztery infokioski z dostępem do katalogu online biblioteki. Oprócz wypożyczalni z obsługą uruchomiono wypożyczalnię samoobsługową, przystosowaną do udostępniania pięciu tysięcy woluminów. Znajdujące się tu wolnostojące urządzenie Self-Check pozwala użytkownikowi na samodzielne wypożyczenia i zwroty książek. Zbiory oznaczone są elektronicznymi etykietami R F I D, zawierającymi informacje o poszczególnych egzemplarzach identyfikowanymi w posiadanym przez bibliotekę systemie Aleph. Dzięki komunikacji urządzenia Self-Check z systemem możliwa jest samodzielna identyfikacja użytkownika, kontrola stanu konta, a w końcowym efekcie samodzielna rejestracja wypożyczanych i zwracanych książek. Na drugim piętrze można skorzystać z przestronnej i nowoczesnej czytelni. Na powierzchni ponad tysiąca czterystu metrów kwadratowych zaplanowano trzysta dwadzieścia pięć stanowisk czytelniczych. Do dyspozycji użytkowników oddano sto sześć stacji komputerowych z dostępem do internetu oraz najnowszych krajowych i zagranicznych źródeł naukowej informacji medycznej.
W celu zapewnienia swobody w korzystaniu ze zbiorów bibliotecznych na terenie czytelni zorganizowano wolny dostęp do ponad czternastu tysięcy książek i dwudziestu jeden tysięcy woluminów czasopism. Użytkownicy samodzielnie wyszukują pozycje uporządkowane w obrębie pięćdziesięciu sześciu dziedzin medycznych. O możliwości wypożyczenia danej pozycji informuje kolor etykiety grzbietowej. Zlokalizowane tu zbiory biblioteczne zabezpieczone zostały paskami magnetycznymi współpracującymi z systemem bramek kontroli. Z poziomu czytelni można podziwiać zaprojektowane w centrum bryły budynku wielopoziomowe wnętrze, przykryte u szczytu szklaną piramidą. Powstały w ten sposób świetlik zapewnia dodatkowy dopływ światła dziennego do wnętrza obiektu. W centralnym miejscu czytelni zlokalizowano punkt obsługi użytkownika obsadzony przez wykwalifikowanych bibliotekarzy, wspierających użytkowników w poszukiwaniach literatury, również poprzez udzielanie konsultacji w zakresie wykorzystania medycznych baz danych czy e-zbiorów. Dodatkowe wsparcie szkoleniowe w zakresie e-oferty użytkownicy otrzymują codziennie w pracowniach bibliografii i bibliometrii, powołanych między innymi w tym celu i zlokalizowanych bezpośrednio przy czytelni. Proces kształcenia użytkowników biblioteki w nowym budynku nabrał nowoczesnego charakteru. Realizowany jest z wykorzystaniem sal seminaryjnych i dydaktycznych, wyposażonych w komputery, rzutniki, ekrany projekcyjne i pełny system audio-wideo. Umożliwia to zastosowanie nowoczesnych, multimedialnych metod prezentacji, podnosząc standard nauczania i atrakcyjność prowadzonych zajęć. Zgodnie z najnowszymi trendami współczesnego budownictwa bibliotecznego, z myślą o wygodzie użytkownika, w centrum zaprojektowano pokoje pracy indywidualnej i grupowej. Zapewniają one komfortowe warunki studiowania dla czterdziestu czterech jednoczesnych gości. Dwie pracownie wyposażone zostały w modele anatomiczne, podręczniki i atlasy do nauki anatomii. Efektywne korzystanie z oferty bibliotecznej na miejscu wspomagane jest przez system centralnego wydruku, który umożliwia samodzielne skanowanie, drukowanie i kserowanie materiałów z wykorzystaniem czterech kopiarek umieszczonych w ogólnodostępnych przestrzeniach budynku. Na wszystkie piętra można dostać się korzystając z wind z komunikatem dźwiękowym dotyczącym numeru kondygnacji. Nowoczesne i przestronne centrum dostosowane zostało do potrzeb użytkowników niepełnosprawnych, zarówno w aspekcie barier architektonicznych, jak też usług bibliotecznych. W budynku zastosowano drzwi bezprogowe, umożliwiające swobodne poruszanie się osobom na wózkach. Z myślą o użytkownikach niepełnosprawnych ruchowo, projekty lad bibliotecznych na parterze i drugim piętrze zrealizowano z uwzględnieniem jednego obniżonego stanowiska obsługi.
Osobom na wózkach korzystającym z katalogu online udostępniono na parterze webkiosk z regulowaną wysokością pulpitu. Z myślą o użytkownikach z dysfunkcją narządu wzroku na terenie czytelni utworzono pokój pracy indywidualnej, wyposażony w komputer z oprogramowaniem powiększającym, udźwiękawiającym oraz skaner umożliwiający zamianę czarnodruku na wersję elektroniczną, dostępną dla osób słabowidzących lub niedowidzących przy użyciu programu powiększającego lub mowy syntetycznej. Klawiatura stanowiska komputerowego została wyposażona w naklejki z punktami brajlowskimi i powiększonymi napisami. Na trzecim piętrze zlokalizowano pracownie biblioteczne, sekretariat oraz gabinet dyrektora. Na tej kondygnacji zaprojektowano również taras z przepięknym widokiem na Pole Mokotowskie.